Często zadajemy sobie to pytanie, co tak naprawdę jest istotne w życiu i sprawia, że mamy energię do działania. Ja uważam, że podstawą jest żywność. Aby ją jednak uzyskać, należy uświadomić sobie znaczenie rolnictwa, nauki, która wciąż się rozwija i zmienia, podobnie jak zmienia się otaczający nas świat. Do racjonalnego uprawiania ziemi z wykorzystaniem specjalistycznych maszyn, preparatów, środków ochrony roślin niezbędna jest fachowa wiedza, którą można zdobyć na kierunku rolnictwo, uzyskując tym samym tytuł inżyniera. To kierunek przyrodniczo-techniczny, który wymaga opanowania szerokiej interdyscyplinarnej wiedzy. Nasi studenci mają możliwość pozyskania tej wiedzy nie tylko na salach wykładowych, ale także w sposób praktyczny podczas wykonywania badań i obserwacji na poletkach Rolniczej Stacji Doświadczalnej w Lipniku.
Tematyka badań dotyczy głównie nawożenia mineralnego, makro-, mikroelementowego, jak również stosowania nawozów naturalnych. W badania te zaangażowani są również studenci kierunku rolnictwo w ramach odbywanych praktyk, ale też w ramach swoich prac dyplomowych. Ponadto stacja prowadzi wieloletnią współpracę z firmami zewnętrznymi, które zaopatrują rolnictwo w środki produkcji, dzięki czemu studenci mają możliwość zapoznania się z najnowszą ofertą, jaka jest dostępna na rynku.
Użytki rolne to nie tylko grunty orne, ale to również użytki zielone, które znane są z wielogatunkowości. Wiele gatunków roślin na użytkach zielonych sprawia, że musimy je poznać po to, żeby je odpowiednio dobrać do dobrej paszy czy dobrych walorów zielarskich. Stąd też staramy się nauczyć studentów, w jakim siedlisku będą występować te rośliny i jaką wartość mogą one prezentować dla paszy, dla odnawialnych źródeł energii, czy też ziół, które możemy też wykorzystywać nie tylko jako dodatek do paszy, ale jako surowiec farmaceutyczny, kosmetyczny, czy też w innych dziedzinach, chociażby przyprawowych. Oglądaliśmy użytki zielone pod kątem przede wszystkim produkcyjnym. Teraz widzimy, że te same gatunki można wykorzystać do produkcji energii odnawialnej. Możemy też uzyskać nasiona, które są na dzień dzisiejszy jedne z droższych nasion roślin uprawnych traw pastewnych w Polsce. O czym chcemy przekonać studentów, że można, powiedzmy, te nasze gatunki nie tylko introdukowane, sprowadzane do Polski, ale gatunki nasze rodzime wykorzystać tylko nieco w innej technologii, co wymaga trochę wiedzy nie tylko naszej, ale również tej, której chcemy przekazać studentom.
Znajdujemy się w Laboratorium Technologii Zbóż, które jest jednym z nielicznych laboratoriów w Polsce zajmujących się oceną wartości wypiekowej ziarna i mąki roślin zbożowych. Studenci mogą w praktyczny i samodzielny sposób wykonać powyższe analizy, np. otrzymywać gluten.
Nowoczesne wyposażenie laboratorium genetyki pozwala na prowadzenie prac badawczych obejmujących zagadnienia genetyki, biologii molekularnej oraz inżynierii genetycznej. Nasze badania wspierają postęp w hodowli nowych odmian żyta, pszenicy, pszenżyta, odmian wysokoplonujących, odporniejszych na choroby i szkodniki, lepiej dostosowanych do niekorzystnych warunków środowiskowych. Do badań genetycznych wykorzystujemy wyizolowane DNA z roślin, które sekwencjonujemy i poszukujemy genów, które mogą być odpowiedzialne za daną korzystną cechę. Gdy znajdziemy już taki gen, to wprowadzamy go do innych roślin, które stają się protoplastami nowych, ulepszonych odmian. Nasze laboratoria wyposażone są w nowoczesne urządzenia do sekwencjonowania, kopiowania genów, ich wizualizacji i innych manipulacji. W badaniach tych uczestniczą również nasi studenci. Jest to dla nich spore wyzwanie. No, nie ukrywajmy, <laughs> genetyka nie jest najłatwiejszą z nauk, ale finalnie daje to ogromną satysfakcję, że również student może uczestniczyć w tworzeniu postępu w rolnictwie i dokłada swoją cegiełkę do rozwoju nauki dla dobra przyszłych pokoleń.
Szczególnie cenne gatunki roślin rolniczych, np. miskant olbrzymi, liczne gatunki roślin ogrodniczych, takich jak truskawki, borówki, maliny, storczyki czy róże, oraz rośliny zagrożone wyginięciem rozmnażane są w laboratorium kultur in vitro. W warunkach in vitro z jednej komórki roślinnej umieszczonej na pożywce bogatej w składniki pokarmowe, w sterylnych, kontrolowanych warunkach może powstać nawet kilka milionów roślin potomnych w ciągu jednego roku. Metoda kultur in vitro wykorzystywana jest również do produkcji związków biologicznie czynnych dodawanych do kosmetyków i leków ratujących życie. W naszym laboratorium prowadzone są zajęcia praktyczne dla studentów naszego wydziału oraz studentów zagranicznych w ramach studiów inżynierskich, magisterskich i doktoranckich.